Hej, hej, cześć, czołem, Gryzor w pas się kłania. Witajcie serdecznie. Dzisiaj gramy ponownie w Battlefielda 3. Troszeczkę przypominamy sobie stare dobre dzieje, kiedy to się ciupało w tego Battlefieldzika i właściwie w tej chwili ten Battlefield 3 nie ma sobie równych. Oczywiście, jeżeli ktoś jest nie na żarty, nie najedzony jeszcze powiedzmy Battlefieldem 4, to oczywiście dla niego Battlefield 4 tutaj stanowi... Oj, czołg na mnie tutaj będzie atakował, już bije do mnie. Niespożytą wartość. Dobra, spieprzam stąd, bo nie ma co. Nie ma... Uciekł czołg. <laughs> Battlefield 4 będzie stanowił dla niego niespożytą wartość, ale jeżeli ktoś jest, powiedzmy, graczem takim już z doświadczeniami, już przeżarły mu się te wszystkie nowości i chciałby troszkę takiego, no nie retro, no ale powiedzmy, że jest to takie drobne retro, by chciał ktoś pograć, to właśnie Battlefield 3 jest swego rodzaju taką wycieczką w przeszłość odrobinę, ale niedaleką, niezbyt odległą. Zastanówmy się, gdzie powinniśmy teraz przyatakować, bo nie wiem. Oczywiście tam czołg atakuje i nie wiem, czy akurat wybór sanitariusza będzie dobrym wyborem. Jest dobry tutaj na tą mapę, ponieważ będziemy tutaj korzystali z wielu, z wielu pojazdów. Uuu. No a wiadomo, że jeżeli korzystamy z pojazdów, to raczej inżynier by się tutaj przydał. Oj, oj. Kurczę, zaraz mnie ktoś tu ściągnie. Już to czuję, już to czuję. Helikopter tam bije z góry. Muszę się szybko tutaj schować i odnowić sobie odrobinę życia. Wszystko spokojnie, pod kontrolą. Gdzież oni będą tutaj wychodzić? Stąd gdzieś pewnie. Chyba że zaraz ktoś przyjdzie tutaj i mi wejdzie na plecy. Dawno tutaj nie byłem na tym budynku. Szczerze mówiąc, chyba nigdy. Dobra, tutaj przejmujemy tą punkt C. Do punktu B zaraz będą chcieli się dobrać oczywiście. Tam kolejny gość idzie.
Uważajcie, wrogi pojazd!
Aj kurczę, niczym snajperka bije to KH 2002, muszę powiedzieć. Czołg już tam nas namierzył i będzie... O właśnie, już tam biją z dołu. Gdzieś. Oj, oj, oj. Dobrze, że tego BTR-a ktoś tutaj wysadził. Tutaj jest ten koleś, gdzieś tutaj chodzi, do którego wcześniej strzelałem. O właśnie.
Kurczę, jeszcze nie, nie wychodź, jeszcze nie wychodź, jeszcze przeładowuję. Zaczekaj jeszcze chwilkę tutaj za tym kontenerem. Ale już chyba nasz helikopter go wykończył. Nie wiem, jak tu komentować za bardzo tego Battlefielda, bo z jednej strony się strasznie jaram. Oj, kurczę, przygwożdżenie tylko. A z drugiej to, że chciałoby się coś tak właśnie pokomentować, tak jakoś z jajem. No ale cóż, może jak nabiorę troszeczkę więcej jeszcze skilla, to może wtedy uda się mi jakoś to sensowniej komentować. Tutaj ktoś jedzie, pędzi do nas. Gdzież on jest?
Zachowajcie ostrożność.
Takie wystawianie się tutaj to nie jest zbyt dobry pomysł, bo właśnie. Uuu. Szybko, szybko, szybko schować się tutaj. Właśnie odleczyć troszeczkę. Będę grał ostrożniej. Zawsze gram, z reguły gram tak na... Tutaj idą chłopaki. Nie doniesie tam <laughs> z daleko. Tam wychodzą. Skąd oni tu idą? A, z punktu B. Tracę wątek jakoś szybko, kurczę, dzisiaj. Chyba... Oj, czołg tam namierza. Chyba... Oj, oj, oj. Mili Państwo, no wiedziałem, <laughs> w końcu się wydarzyło. No, 3 do 1. Jak widzicie, prowadzimy 514 na razie. Ja oczywiście tutaj do naszej przewagi dołączyłem, na naszej przewadze, więc tutaj... Oj, nie odradza się tutaj gościu. Kurczę, ktoś tutaj szaleje z tym. Oj, helikopterem. Ja na naszej przewadze oczywiście dołączyłem do tej gry, więc tutaj dlatego tak łatwo wygrywamy, powiedzmy. No ale też moja zasługa też, mam nadzieję, będzie tutaj spora w tej wygranej. Mam nadzieję, że jeszcze dołożę swoje 5 groszy do całej tej tutaj gry. Ponownie zachęcam do grania w Battlefielda 3. Jest już chyba darmowy wszędzie. Można w niego sobie spokojnie pograć. Jak widzicie, z serwerów jest co niemiara. Jeszcze cały, cały, cały czas są ludzie na tych serwerach i cały czas fajnie to sobie jest. O właśnie. I cały czas sprawia bardzo dużą przyjemność granie właśnie.
Zachowajcie szczególną ostrożność.
Idzie tutaj do mnie jakiś inżynier czy snajper? Kto to jest? <laughs> Był snajper, był snajper, wyobraźcie sobie, był, ale się zmył. Tu jest kolejny typek, którego chciałbym pokonać. Oj, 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 już ktoś tu idzie.
Ach, tym razem się nie udało, kurczę. Gość się czaił na mnie, już chyba wiedział, że tu kogoś ubiłem. Więc niestety nie udało się przejąć tego punktu, ale zaraz, zaraz, zaraz tam dołączymy do kinie. Stacja benzynowa, o może tutaj się odrodzę i tutaj tak od tylca lekko wtedy przeatakujemy ten punkt C, bo o ten punkt właśnie w tej chwili toczą się najbardziej zaciekłe walki. Tutaj czołgi naparzają z punktu B. Pewnie gdzieś tam snajperzy u góry siedzą. Kurczę. Jak widzicie, 28 na 30, no praktycznie pełny serwer 64-osobowy, co cieszy, ponieważ zawsze jest z kimś pograć. Jeżeli nie macie nawet ekipy swojej stałej, z którą grywacie, to zawsze warto, powiedzmy, sobie zagrać. No i cóż tu się stało? <laughs> Niestety coś nas przerzuciło, coś nas tutaj wywaliło, wykrzaczyło. No i cóż, dziękuję Wam bardzo serdecznie i do następnego <laughs> razu.